Robimy właśnie z dziewczynami kwiatki wiosenne. Wiosna przyszła, mam nadzieję. Więc robimy wiosenne kwiatki. Pokaż, Lenciu, kwiatka. O.
Tak, mami.
No i teraz będziemy przyklejać. I zrobiłyśmy takie piękne kwiatki. Teraz dziewczyny postawią je na kominku.
Kominku.
Poczekaj, tylko przesunę. Zejdź, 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 zejdź. I teraz Lena stawia kwiatka na kominku. Tu połóż, tu jest miejsce. Lena, tu jest miejsce, postaw. No, teraz zejdź, Lili. Jak ja się cieszę, że mamy ogródek. Bo bez ogródka to powiem szczerze, byłoby naprawdę <laughs> ciężko teraz siedzieć w chacie. Że właśnie polują na pająki. Ja nie wiem, czy one rzeczywiście tu znajdują pająki, czy nie, ale Lena poluje na pająki ze szczypcami, Lili z patykiem i chodzą i szukają pająków i usypiają pająki. Przed chwilą poszłam za dziewczynami, to usłyszałam od Leny, że ciii, bo pająki śpią. Tak, Lili? A ty co robisz?
Porządku.
Szukasz pająków? Aha. Kolejny pomysł zgapiony od jakiejś strony. No musisz włożyć Lili tutaj. Tu musisz włożyć. I mamy rękę namalowaną i Lena i Lili malują paznokcie. Taki prosty. To ja mam tak za dużo lakierów. A te lakiery, które mi dałam, są takie średnie do malowania paznokci, więc nadadzą się idealnie. Lili, no musisz tylko paznokcie malować. Zobacz, to tak dokładnie jak Lena maluje. Jest przed świętami i nasza zamrażarka, słuchajcie, zobaczcie, ona już trochę wyciągnęłam lodu, ale zobaczcie, jak ona jest zarośnięta lodem, po prostu masakra. No i postanowiłam ją wyczyścić. To jest coś, czego nie cierpię robić. Tomek zawsze to robi. A Tomek jest w pracy, więc teraz ja to muszę zrobić. Bo nie ma kiedy indziej, no bo co, w Wielką Sobotę? Także muszę ją wyczyścić i zrobić miejsce, żeby można było pochować rzeczy na święta, bo pojadę na zakupy świąteczne dzisiaj, żeby mieć odpowiednio czasu na to, żeby po prostu nie stać w kolejkach, tak? Bo nie chcę, no nie chcę stać w kolejkach, tak? Raz, że nie lubię stać w kolejkach, ale dwa, że teraz, że to się dzieje, no to jakoś tak, nie wiem, nie bardzo, nie widzę tego, żeby stać w wielkim tłumie ludzkim. Także rozmrażam zamrażarkę i będę dzisiaj działać. Dziewczyny się właśnie bawią, a ja w tym czasie przygotowuję święta, żeby już było zrobione. Zaraz wam pokażę. Sio, sio, ja ci dam sio. Zaraz wam pokażę. Tutaj właśnie robię cebulkę, tutaj będę robiła roladę serową, tu się gotują jajka na roladę serową i tu się będą smażyły pieczarki, tylko muszę jeszcze cebulę obrać. Także działam właśnie, żeby, bo jestem sama, to chodzi do pracy, więc jestem sama przed świętami, więc chcę po prostu jak najwięcej zrobić wcześniej. To, co się da zrobić wcześniej, to chcę po prostu zrobić wcześniej.
Więc mam nadzieję, że się uda. No to jestem w trakcie robienia. Tutaj się parzy ser. To jest farsz do rolady serowej. Także jak się ser sparzy, jak tutaj zadzwoni mi budzik, o. Jak mi zadzwoni budzik, to będę nadziewać. To też wam pokażę, jak to zrobię. To jest w ogóle śmieszne, bo to jest coś, czego ja nie robiłam jako dziecko. Jako dziecko ja w ogóle tego nie lubiłam. Nie było takiego, żebym w ogóle to tknęła. I ja to spróbowałam któregoś razu podczas świąt, właśnie, ponieważ to taka nasza świąteczna potrawa. Spróbowałam to podczas świąt i mi zasmakowało. I od tego czasu po prostu co roku robię roladę serową. Potem musimy rozwałkować ser i nałożyć masę, którą przygotowaliśmy, i zawinąć. Zaraz wam pokażę, jak będzie wyglądało zawinięte. Także danie jest naprawdę pycha. Jeżeli chcecie, to mogę wam wstawić przepis, jeżeli macie taką ochotę. Tu mi się trochę ser nie stopił, ale to nic, tak się udało się rozwałkować. I mamy nałożone. I potem słuchajcie, taki tip. Jak macie taką matę, to na takiej macie się najłatwiej to zwija. Bo jak próbujecie to robić rękoma, to się to nie uda.
Co to jest?
Ale jak próbujecie robić to na macie, to chwila, moment jest. To jest rolada serowa. Jest właśnie po śniadaniu. Lena zabrała się za rysowanie. Także Lena tutaj rysuje, maluje i w ogóle Lili sprząta. Lili, pokaż, co robisz.
Bałagan.
Aha, sprzątasz bałagan? A, Lili sprząta bałagan. A ja dodaję właśnie dla was filmik, który zobaczycie jutro na kanale. Znaczy, jak wy to oglądacie, to już to go widzieliście, zakładam. Więc ja się teraz za to zabieram, mam mokre włosy, muszę sobie włosy wysuszyć, ale jeszcze się na to nie zabrałam. Także do zobaczenia za chwilkę. No więc Tomek wczoraj do mnie przyszedł z wiadomością, że będzie musiał iść w poniedziałek do pracy, ponieważ jest nowy i nie może sobie pozwolić na to, żeby odmówić i powiedzieć, że nie, że on nie przyjdzie. Więc musi przyjść do pracy. Więc w tym roku święta będą w ogóle inne, ponieważ najprawdopodobniej zrobimy sobie w ten sposób, że będziemy świętować w sobotę i w niedzielę, a nie w niedzielę i w poniedziałek. Więc po prostu cudownie, no ale nic innego nie wymyślę, no bo skoro to musi iść do pracy w poniedziałek, no to albo będziemy świętować w sobotę i w niedzielę, albo tylko w niedzielę, no bo nic innego nie zrobimy. Także po prostu świetne święta się szykują. No więc robimy z dziewczynami, znaczy ja tutaj już zrobiłam spody do Snickersa, a teraz będziemy z dziewczynami robić mazurkowe ciasto, dno mazurkowego ciasta. Ok?
Tak!
Zatrudniłam Tomka i dzieciaki, żeby myli auto. Także Tomek na razie polewa auto, dziewczyny biorą i myją tyle, ile potrafią <laughs> bok auta, bo Tomek to już pomoczył. Będą całe mokre, ale co tam, niech będzie. Jest ciepło, jest w sumie, słuchajcie, jest chyba z 15 albo 16 stopni teraz. Jutro będzie jeszcze cieplej, bo jutro ma być w ogóle 19. Pokażę wam już, co zrobiłam. Tutaj są mazurki. Tu jest ciasto do Snickersa.
Mam zrobione zraziki, mam zrobioną roladę serową, więc jedyne co mi zostało, no to do sernik, który muszę zrobić jutro, bo nie będę robić go dzisiaj, żeby się nie popsuł. No i do dokończenia Snickers i do dokończenia mazurki. Także właściwie jest już wszystko skończone. Robimy właśnie z dziewczynami sernik, także dziewczyny mi pięknie pomagają i będziemy robić serniczek. Tutaj wrzuciły bardzo dużo biszkoptów, tak? Stwierdziłam, że zrobimy z dziewczynami dekorację świąteczną.
Fajne króliki!
Fajne króliki. Tak, dziewczyny tutaj zrobiły króliki.
Cześć, smoki, smoki!
Możecie się domyślić, który jest czyj. O. I teraz robimy kury.
Towe.
Tak, Lena, przykleiłaś?
Towe.
Lili stwierdziła, że chce już iść na spacer, a Lena jeszcze nie, odwrotnie, bo to ma być tak, żeby ludzie widzieli, wiesz? W tą stronę. Potem wyjdziemy na dwór i zobaczymy, jak ładnie, jak ładnie, jak jest ładnie. Proszę drugi kawałek. A Lena przykleja. Lili, pomożesz nam? Tak, pomożesz nam? No i Lili się postanowiła do nas przyłączyć, także przydekorowałyśmy nasze okno. Zaraz wam pokażę, jak wygląda z drugiej strony, bo z tej strony są tylko takie od tyłu jakby te wszystkie obrazki, a przód jest z drugiej strony. Także zaraz wam pokażę, my się ubieramy, idziemy na spacer. I tak się prezentuje nasze okno z zewnątrz, także tu są okurki. To jest kura o trzech oczach. Tu jest Leny, tu jest Lili kura, tu jest Leny kura, Lili królik. No, a my idziemy z dziewczynami na spacer. Lili, jedziemy na spacer? Tak. Dobra. No więc powiem szczerze, że w tym roku nawet się jakoś wyrobiłam. Tutaj mam pastę sardynkową do nafaszerowania jajek. Tutaj mam mazurki, resztę ciast już widzieliście. Także słuchajcie, już właściwie kończę, już finiszuję. Jeszcze zostały mi tam dosłownie jakieś takie małe drobiazgi. Jeszcze sałatkę chyba muszę zrobić, ale to wszystko. Poszłyśmy właśnie z dziewczynami jeszcze na spacer sobie, żeby jeszcze się wybiegały, zwłaszcza że spojrzałam na prognozę pogody i na niedzielę zapowiadają 26 mm deszczu. To się oczywiście może zmienić i to może być mniej, zdecydowanie mniej. Ja mam nadzieję, że będzie mniej, ale to nie zmienia faktu, że 26 mm no to raczej będzie padać, tak czy siak. Więc chcę jeszcze dzisiaj gdzieś z nimi pójść, jutro pewnie też z nimi gdzieś pójdziemy, także w niedzielę niestety chyba będziemy siedzieć w domu. Także zjeżdżamy z góry, tylko teraz powoli, dobra? Teraz idziemy na spacer. Mi została do zrobienia jeszcze jedna sałatka. No i to właściwie tyle, nic więcej. I uwaga, uwaga, zamknijcie oczy. I chodź, daj mi rękę, Lena. Tomek chwyć Lili za rękę. Zamknij oczy, Lena, trzymaj zamknięte oczy.
Zamknij oczy.
Zamknięte oczy.
Oczy zamknij.
Czekaj, stój, Lena, stój.
Oczy zamknij. Zamknąć oczy.
I możecie otworzyć oczy.
I co, był królik? Zajączek?
Tak, to moje mamy.
A zobacz, jakie są zdjęcia na tym.
No a zobacz, jakie zdjęcia są na tym, Lilka.
Lena, Lili.
Tak, no to chyba to jest dla Leny i dla Lili, co? Co tam dalej jest?
To Lili i Leny.
Tak!
To moje Leny.
No, jak masz zdjęcie Leny, to znaczy, że dla Leny. No, a kto, czyje tu jest zdjęcie Lili?
Lili i Leny.
Lili Lena.
Co to jest? Co to jest? Wydam zdjęcie.
No, bo tu masz, zobacz, to było w pudełku, zobacz, to było w koszyczku.
Włóż do koszyczka i zobacz na koszyczek.
A czyje jest zdjęcie na koszyczku?
Lena.
No to chyba całość jest dla Leny. Lili, poczekaj.
To jest na kloklo. To jest na kloklo.
A to jest chyba dla Lili. I dziewczyny się bawią <laughs> teraz zabawkami, które przyniósł im zajączek. Znaczy tata też się bawi, widzę.
Niebiesko-zielone słońce, tego jeszcze nie wydali.
<laughs> No Lena, pokaż co ty masz.
Ale tak nie wolno, Lilka.
Lena, pokaż co ty masz.
I tutaj, i marzymy.
Tak, takie kolorowanki. Będziesz kolorować?
I teraz rysuje.
<laughs>
Nie, mami.
Nie ma mi.
Nie, mami!
Zostaliśmy zaproszeni właśnie przez nasze córki z Tomkiem, tu jest Tomek. Zostaliśmy zaproszeni na przyjęcie, na razie jest tylko deska. Ciekawe, co będzie dalej. Co będzie dalej, Lena?
Mamy.
A tu siedzi nasza jedna córka.
Ty koło mi. Yes, properly sada, Lili.
Properly siada.
You need tak like mama i tata, tak?
No i co tu będzie jeszcze, Lena? Podejście numer 2. Poczekaliśmy trochę i na przyjęciu pojawiło się troszkę rzeczy na stole. Także mamy jakąś zupę, mamy mleko, tort. Co to jest, Lena?
Cukier.
To jest cukier, sól, jajko. Mamy kubeczki, mamy tutaj herbatę, talerzyki.
To bardzo gorące.
Bardzo gorące.
Moi.
No, a Lili ma gościa ze sobą. Pokaż Lili, jakiego masz gościa.
No co, Lenciu?
O, takiego gościa ma Lili ze sobą.
Mojej papa, ja.
<laughs> Ty, tata nie może?
Tata może.
Lena, ale go...
Gość zjada stół.
<laughs> Lena, zaczyna się od gości, a nie od siebie. Dziękuję z ręką, no dobra. No także ja zaczynam jeść mój tort.
I patrzcie, jacy jesteśmy letni. Dzisiaj jest, słuchajcie, 19 stopni i nie ma zero wiatru, więc jest po prostu pięknie, słonecznie, ciepło, więc po prostu ja jestem w sukience na naramkach i jest mi idealnie, więc odczuwalna jest naprawdę zdecydowanie wyższa.
Mam
Także po prostu my sobie tutaj jemy, za chwilę będziemy jeść taki prawdziwy obiad.
No dziękuję.
Jesteśmy tutaj najedzeni, ale będziemy jeść prawdziwy obiad, w końcu są święta.
Zup. To taka zupa.
Także lecimy dalej ze świętami. <laughs> Małego metala. Tomek mi zaufał. I właśnie obcinamy Tomkowi włosy, także mam nadzieję, że to wyjdzie jako tako. Na razie mam taką małą maszynkę. Nie mam nic lepszego, więc mam nadzieję, że jakoś wyjdzie, bo inaczej to będzie słabo. Ale z drugiej strony wszyscy fryzjerzy są zamknięci. Bo tak to jakby poszedł do fryzjera, ale wszyscy fryzjerzy są zamknięci, więc albo będzie chodził z długimi włosami, albo obetniemy mu w domu, więc próbujemy mu obciąć w domu, mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. <laughs> Także tu jest etap początkowy. Tomek się wstydzi, nie wiem dlaczego.
Taki efekt golenia, że ja już wolę nosić czapkę.
<laughs> No pokaż to, pokaż to. No pokaż ten efekt golenia. No pokaż go.
Proszę się.
No pokaż. No pokaż się z przodu.
Z przodu?
No,
Niereprezentatywny, z tyłu pewnie jeszcze gorzej, z boku to już w ogóle. To sobie pochodzić nie po schodach.
Jestem dziurę w miejscu. Ale nie mówię, tak nie wyglądasz tak się poza tą dziurą. Poza tą dziurą to nie wygląda.
No poza tą dziurą, no. Poza tą dziurą, daj mi czapkę. Lena, puść mnie.
No wcale nie wygląda tak źle. No więc ja się z wami teraz już żegnam, idę już spać, jest niedziela wieczór. A dla nas w sumie święta już skończyły, bo to mogę iść do pracy jutro, więc dla nas już się święta <laughs> skończyły. Więc do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia w poniedziałek oczywiście na normalnym filmie, takim zwykłym. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, jestem tak obżarta, idę spać. Mam nadzieję, że mi zejdzie ta opuchlizna taka obżartkowa. Także do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach. I do zobaczenia następnym razem. Pa!